Witam w analizie siódmej rundy pierwszej Ligi Seniorów. W tej rundzie zmierzyliśmy się z Wrzosem Międzyborów, czyli z klubem, który miał punkt więcej od nas, więc żeby myśleć o awansie, powinniśmy go pokonać. Wtedy mielibyśmy wszystko w swoich rękach i wtedy wystarczyłoby, że wygramy jeszcze dwa kolejne mecze, żeby sobie ten awans zapewnić. Nie było to łatwe zadanie, pomimo tego, że na pierwszej szachownicy, czyli na szachownicy, na której ja grałem, jak widać mieliśmy przewagę rankingową, to na szachownicy drugiej i trzeciej w tamtym klubie grali arcymistrzowie, grali zawodnicy o rankingu powyżej 2450, więc zadanie nie było łatwe i ja byłem jednym z pewniejszych punktów drużyny, żeby myśleć o zwycięstwie, pasowało w tej partii wygrać. Mój przeciwnik jest mistrzem krajowym, jest to bardzo doświadczony, bardzo solidny zawodnik i też bardzo dobry trener, więc wiedziałem, że zadanie nie będzie łatwe, natomiast wybrałem posunięcie C4, tak żeby właśnie zostawić jak najwięcej figur na szachownicy, jak najwięcej możliwości i próbować rywala ograć. Zanim przejdziemy do dalszych ruchów, to chciałbym Cię zaprosić na czwartek 17 listopada na mecz kolejny na moim kanale z bardzo silnym mistrzem międzynarodowym, o którym niedługo dowiecie się już więcej. A teraz wracamy do partii. Zagrałem C4, tak jak mówię, żeby zachować jak najwięcej figur i żeby było jak najwięcej gry. I przeciwnik w tym momencie już mnie zaskoczył, zagrał posunięcie E6. Bardziej spodziewałem się odpowiedzi w stylu skoczek F6 ze strony przeciwnika albo posunięcia E5 i to było moje główne przygotowanie. Oczywiście E6 jest całkowicie normalnym ruchem, ale mimo tego tu zużyłem już kilka minut na to, żeby wybrać jak najodpowiedniejszy system. Można było tutaj zagrać w różny sposób, można było zacząć od G3, można było przejść do struktur po D4, można było zagrać skoczek C3, z tym, że skoczek C3 i tak po D5 prędzej czy później przejdę do struktur z D4, a nie chciałem tego grać, ponieważ rywal ma ogranie w tego typu strukturach. W tego typu strukturach jest zwykle struktura pionkowa nie dosyć, że tak powiem, zafiksowana i nie można w jakiś elastyczny sposób jej zmieniać, więc zdecydowałem się na coś, co moim zdaniem było dużo mniej znane rywalowi i dużo bardziej elastyczne, czyli wyjście skoczkiem na F3 z ideą taką, że jak rywal zagra D5, to ja na razie nie gram w centrum, tylko zagram sobie przez B3, wyprowadzę sobie na gońca na B2 i mogę grać zarówno przez D3, E4, przez G3, przez E3, goniec E2, czy przechodzić sobie do struktury z D4, więc chciałem sobie zostawić po prostu dużo możliwości. Rywal zagrał skoczek F6, więc wyprowadza skoczka, wszystko jest logiczne. Ja gram zgodnie z moim planem, gram posunięcie B3, bo wiem, że rywal w najbliższej przyszłości zagra posunięcie D5. Ja chcę wyprowadzić po prostu gońca i chcę zobaczyć, co zrobi rywal. Rywal zagrał posunięcie D5, więc walczę o centrum, wszystko jak najbardziej logiczne. Zagrałem posunięcie goniec B2. I w tym momencie rywal zagrał posunięcie C5. Posunięcie dosyć agresywne, posunięcie, które ma na celu zajęcie centrum, stworzenie wysuniętego pionka poprzez D4 i w rezultacie zamknięcie mojego gońca za pomocą łańcucha pionkowego. Jakbym teraz zagrał jakieś posunięcie typu G3, to właśnie rywal zagrałby D4, wyprowadzam sobie gońca i teraz już po skoczek C6. No zużyłem dwa tempa na wyprowadzenie mojego gońca na B2, który stoi teraz dosyć tragicznie, szczególnie że rywal bez przeszkód sobie jeszcze większy łańcuch pionkowy stworzy, no i na przyszłość będę musiał gdzieś tego gońca przestawić, więc takiego czegoś na pewno chciałem uniknąć. Stąd posunięcie E3, żeby rywal nie zagrał D4, otwieram mojego gońca, pionek bardziej kontroluje właśnie centrum i dlatego to posunięcie E3 wykonałem. Rywal zagrał posunięcie skoczek C6, więc wyprowadza figurę i w tym momencie zbiłem na polu D5. Mogłoby się to wydawać na pierwszy rzut oka Nieco nielogiczne, dlaczego na tym polu D5 zbiłem, ponieważ wybierałem pionka z C4 za pionka z E6, dodatkowo otwieram gońca przeciwnika, więc wydawałoby się, że nie jest to zbytnio logiczna ze strategicznego punktu widzenia decyzja, aczkolwiek teraz stoję przed konkretnym problemem, czyli przed tym, co wcześniej powiedziałem. Rywal chce zagrać posunięcie D4, rywal chce zamknąć mojego gońca i ja temu właśnie chcę zapobiec. Gdybym wyprowadził mojego gońca w normalny sposób, to właśnie po posunięciu D4 spotkałem się z problemami, o których już wcześniej sobie wspomnieliśmy, więc takie posunięcie nie wchodziło w grę. Nie chciałem samemu grać D4, ponieważ po posunięciu D4, jak rywal zbije, to bardzo mam odkrytą diagonalę i te szachy będą dla mnie dosyć nieprzyjemne, dlatego bicie na D5 jest praktycznie jedyną możliwością, żeby próbować przynajmniej z tym posunięciem D4 walczyć. Więc zbiłem na polu D5, rywal odbił i w tym momencie wyprowadziłem gońca na E2. Jest to dalej teoria, tutaj najczęstszy ruch jest najczęstszym posunięciem jest goniec B5, które w bezpośredni sposób zapobiega posunięciu D4, ponieważ D4 nie można zagrać, bo po prostu tracimy pionka ze względu na związanie. Natomiast goniec E2 jest posunięciem mniej popularnym i właśnie liczyłem na zaskoczenie, liczyłem na to, że rywal nie jest zaznajomiony z tego typu pozycjami i ideą goniec E2 jest to, że po pierwsze wyprowadzamy po prostu figurę, jak zdążę zrobić roszadę i zagrać D4, to powalczę o centrum, odbiję to centrum, jeszcze pionek na D5 będzie słaby na linii, która nieuchronnie się otworzy, nie będzie mieć wsparcia ze strony żadnego innego pionka, więc taki jest mój plan, a rywal, żeby temu zapobiec, to właśnie chce zagrać posunięcie D4, tylko teraz jest już zupełnie, zupełnie inna historia niż wcześniej, ponieważ naprzeciwko mojego gońca nie będzie łańcucha pionkowego, tylko będzie pionek, który jest izolowany, który jest dosyć słaby i będę mógł sobie na tego pionka naciskać, nawet mogę tego pionka praktycznie próbować bezpośrednio zdobyć, zagrać goniec B5, związać skoczka i ten pionek już podwisał. Trzeba zagrać goniec C5, mogę wtedy zagrać hetman E2, rywal praktycznie się musi zasłonić gońcem, bo jak zasłoni się hetmanem, to po biciu po prostu już hetman odchodzi od obrony pionka, więc goniec E6 i w tym momencie mogę zagrać na przykład hetman E5 z dalszym atakiem na te pionki, więc to jest dosyć nieprzyjemny wariant i praktycznie czarne muszą się zdecydować na ofiarę pionka. Według komputera pozycja jest równa, ale jak ktoś tego nie zna, to bardzo ciężko w praktyce się na takie coś zdecydować. Dlatego na to liczyłem, grając posunięcie goniec E2 i rzeczywiście przeciwnik po chwili namysłu, po dłuższej chwili namysłu zagrał posunięcie goniec G4, już to posunięcie D4 nie nastąpiło i już właśnie mogę zrobić roszadę z ideą, żeby sam sobie zagrać posunięcie D4 za chwilę. Już teraz D4 nie jest groźne, bo pozycja się za bardzo otworzyła, no i po D4 po prostu zbiję pionkiem, nawet mogę próbować zbić skoczkiem, ponieważ jest tutaj motyw na tego gońca, na to warto zawsze zwrócić uwagę, ale mogę też zbić pionkiem po biciu, dalej mogę zbić tu, mogę zagrać wieżę E1, jest wiele możliwości i to D4 już nie jest możliwe przez ten ruch goniec G4. Więc po roszadzie rywal zagrał goniec E7, szczerze mówiąc bardziej spodziewałem się posunięcia goniec D6 ze strony przeciwnika. Goniec D6 wydaje się, że stoi aktywniej, naciska na mojego króla i to posunięcie wydawało mi się logiczniejsze, natomiast goniec E7 nie za bardzo rozumiałem i dopiero pomyślałem sobie, jaka jest idea przeciwnika, jak pomyślałem, co ja chcę zagrać. Chciałem zagrać posunięcie D4, więc zacząłem liczyć warianty. Po goniec E7 właśnie zagram posunięcie D4 i teraz główny wariant, który liczyłem, to było to, że rywal zbije mi mojego skoczka na F3. Wydaje się to dosyć nielogiczne, ale ma za sobą bardzo konkretną ideę, na którą myślałem, że postawi przeciwnik. Moją ideą, tak jak mówiłem, jest po prostu za chwilę zbicie na C5, próba gry na tego pionka, otworzę sobie wtedy gońca i będzie ok.
Rywal chce temu zapobiec, więc wydawało mi się, że logiczne jest to, że zbije na polu F3, ponieważ jak zbije na polu D4, to po biciu nic się nie zmienia, powstanie ten izolowany pionek na D5 i będę mógł sobie na niego naciskać. Natomiast po biciu na F3 muszę odbić gońcem, no mogę też odbić pionkiem, ale mój król będzie osłabiony, więc bicie gońcem jest logiczne i rywal wtedy bije na D4, żeby próbować zapobiec mojej idei. Jak zbiję pionkiem, to już mamy trochę inną sytuację, ponieważ nie ma półotwartej linii naprzeciwko pionka i mój goniec jest zamknięty. Więc chcę zbić gońcem na polu D4 i teraz po biciu gońcem to, co liczyłem przez dłuższy czas, to to, co się stanie, jak rywal mi zbije na D4, bo znowu jak zrobi roszadę, to mogę nawet mojego gońca wycofać i mamy pozycję, do której dążyłem, którą chciałem osiągnąć. Jest słaby pionek na D5 na półotwartej linii, mam otwartego gońca i chcę naciskać właśnie na pozycję przeciwnika po linii D, wyprowadzić po prostu figury i będzie to dosyć nieprzyjemny nacisk dla przeciwnika. Natomiast to, czego się obawiałem przez dłuższy czas, to jest to, co jak mi rywal zbije na polu D4 po biciu, znowu zasłoniłem sobie linię, tego zrobić nie chcę, dlatego chciałem zbić hetmanem i myślałem, że ideą goniec E7 jest to, żeby zagrać w tym momencie skoczek E4 i teraz otwiera się dosyć nieprzyjemny motyw taktyczny na mojego hetmana i na moją wieżę. I tutaj przez dłuższy czas się zastanawiałem, co zrobić i w końcu doszedłem do konkluzji, że najlepsze, co mogę zrobić, to poświęcić jakość, czyli zbić na E4, rywal zagra goniec F6 i teraz liczyłem, że po hetman A4 rywal zagra po prostu hetman D7 i po biciu biciu spadnie mu wieża na A1. W tym moim liczeniu wariantów krył się błąd, jak to często bywa przy wariantach, które są nieco przydługawe, bo po hetman D7 biciu biciu mogłem zagrać posunięcie goniec F5 szach, wtrącić szacha na F5 i po prostu zostać z przewagą materialną, z przewagą figury, to znaczy z przewagą dwóch figur za wieżę, bo za chwilę gram skoczek D2 i po biciu odbijam sobie po prostu wieżę, więc tutaj był błąd. Natomiast to, na co chciałem się zdecydować, to po prostu próbować zbić na D5 i grać mniej więcej taką pozycję, która według komputera jest równa. Też ją oceniałem, że jest mniej więcej równa, ale oceniałem, że mam tutaj swoje szanse. Mam dwa pionki za jakość, mogę ustawić gońca na D5, pionka na E4, skoczka na C4 i rywalowi ciężko znaleźć jakiś sensowny plan gry. Oceniałem, że takie coś będzie mniej więcej ok. No oczywiście tutaj była dużo lepsza możliwość, czyli hetman A4, którą pewnie bym zauważył podczas partii, aczkolwiek w kalkulacjach zdarzył się błąd. Ale przeciwnik się nie zdecydował na ten wariant, czym troszeczkę mnie zdziwił. Zrobił roszadę i teraz po biciu na C5 po prostu dostałem to, o czym marzyłem, czego chciałem, czyli po prostu mam nacisk na pionka na D5 na dłuższą metę, mam gońca, który jest dosyć aktywny, wystarczy, że wyprowadzę figury i na przykład ustawię skoczka na D4, zablokuję tego pionka i będzie ok. To, na co muszę uważać na pewno, to jakiś atak na króla, miałem to cały czas w głowie, że rywal będzie chciał na przykład baterię ustawić i atakować mojego króla, natomiast po prostu wyprowadziłem skoczka i dokończyłem mój rozwój. Trzeba też uważać w tego typu pozycjach, bo dopóki jest ten pionek na D5, to wtedy mamy ten nacisk, wtedy mamy pole D4, ale rywal na pewno chce zagrać D4 i musimy na to posunięcie uważać. Teraz D4 nie jest groźne, bo mogę po prostu zbić skoczkiem i rywal nie ma czasu zbić na D4, bo wisi mu goniec na G4. Więc musiałby na przykład zbić, zbić i zagrać wtedy D4, ale wtedy mam posunięcie skoczek A4, po którym wyganiam gońca, otwieram nacisk na pionka na D4, też mogę za chwilę zbić na C6 i wtedy zbić na D4, więc takie posunięcia nie przychodzą, ale takie posunięcia warto w pozycji z izolowanym pionkiem cały czas mieć na uwadze i cały czas liczyć. Rywal zagrał A6 i w tym momencie Troszeczkę dłużej pomyślałem, bo miałem do podjęcia dosyć istotną decyzję. Czy rozwijam się w normalny sposób i próbuję grać jakoś tak, to znaczy wieża C1, hetman D2, wieża D1 i coś w tym stylu, czy zagrać dosyć konkretnie i spróbować od razu powymieniać figury. Mimo wszystko mam mniej przestrzeni i tak jak mówiłem, rywal jakimś tam atakiem grozi i na przykład po posunięciu H3 nie chciałem, żeby rywal gdzieś odszedł gońcem, na przykład na H5 czy na E6 i na dłuższą metę bardziej na H5 się obawiałem i po odejściu na H5 zagra sobie goniec A7, hetman D6, właśnie goniec B8 i uznałem, że ciężko mi będzie bronić tej diagonali. Komputer jest niewzruszony w tej pozycji i mówi, że nawet jakbym grał normalne ruchy i przeciwnik by osiągnął wszystko to, o czym mówiłem, to po prostu nie jest to groźne, bo na wyżej po biciu ucieknę sobie królem, aczkolwiek z ludzkiego punktu widzenia nie jest to wszystko aż takie jasne. Dlatego po dłuższym namyśle zagrałem posunięcie skoczek D4, mające na celu nieco uproszczenie pozycji i na przykład jak rywal mi zbije, to w tym momencie sobie zbiję na E2, mam silną blokadę na D4, dokończę za chwilę rozwój i zacznę naciskać na pionka na D5, więc takie coś mi się na pewno bardzo spodobało i krytyczną rzeczą, którą liczyłem i której się obawiałem, było to, co nastąpiło w partii, czyli bicie na D4 gońcem. Po biciu na D4 skoczkiem oczywiście zbiję na G4, po biciu na E2 odbijam sobie na E2, po odejściu gońcem gdzieś na pole, no musi teraz gdzieś odchodzić na pole D7, chyba że chce po goniec E6 dopuścić do jakiejś takiej struktury, gdzie będzie mieć słabego pionka, nawet nie muszę tego gońca bić, pewnie bym zagrał sobie jakiś skoczek A4, coś w tym stylu i po biciu znowu naciskałbym sobie na pionka D5, po odejściu bym sobie przyszedł wieżą i też naciskał na pozycję przeciwnika. Więc praktycznie najbardziej logiczną możliwością jest bicie na D4, bo ustaliliśmy już, że jak odbiję sobie pionkiem, to już jest zupełnie inna historia, zasłonił się mój goniec, zasłonił się mój hetman, więc do tego dążyć nie chcę. Więc oczywiście to, co liczyłem i to, co zagrałem w partii, to było to, że zbiję sobie na G4 i teraz oceniałem, że najbardziej logiczny jest goniec E5, goniec stoi doskonale na dwóch diagonalach i jeszcze wspomaga posunięcie D4. Stwierdziłem, że zagram sobie goniec F3, D4 jeszcze zagrać nie można i że będę próbował w jakiś taki sposób grać, że zagram sobie jakieś hetman E2, wieża D1, czy skoczek A4 z próbą wymiany gońca i stwierdziłem, że pozycja jest mniej więcej równa, że nie mam tu jakiejś dużej przewagi, ale mam nieprzyjemny nacisk. Rywal zagra hetman D6, ja zagram sobie jakieś H3, rywal przyjdzie wieżą i właśnie będę próbował jakoś wprowadzić wieżę i tego typu rzeczy. Tak więc bicie na E5 wydawało się najbardziej logiczną możliwością i na pewno było możliwością najlepszą, natomiast to, co mnie bardzo zdziwiło, to po biciu na G4 rywal praktycznie się nie zastanowił, tylko po kilku sekundach namysłu odszedł gońcem na A7. No goniec A7 stoi dużo gorzej moim zdaniem niż goniec z E5, który naciska na dwie dobre diagonale. Ten goniec celuje w łańcuch pionkowy, jedynym jego zadaniem jest przygotowanie D4, czemu równie dobrze mogło służyć posunięcie goniec E5, więc to była dosyć nielogiczna decyzja ze strony przeciwnika i mogę powiedzieć, że to był pierwszy taki bardziej kluczowy błąd, po którym dostałem już bardzo dobrą pozycję. Odszedłem sobie na F3, rywal logicznie zagrał D4, nie ma sensu tego pionka na D5 bronić, bo jest to zbyt pasywne, po prostu stwoję sobie wieżę i będę mieć idealną pozycję, więc rywal zagrał D4, konkretna idea, ja zbijam na tym D4, rywal zbił gońcem, jakby zbije skoczkiem, to wisi pionek na B7 i w tym momencie Moim taką pierwszym instynktem było to, żeby zbić na C6 i próbować grać na pionka słabego, który jest na półotwartej linii, który nie ma wsparcia ze strony innego pionka, jakiś hetman F3 czy hetman C2, wieża C1 i coś w tym stylu. Aczkolwiek uznałem, że rywal zagra C5 i że będzie mieć dosyć sporą kontrę i nawet jakbym jakimś cudem tego pionka zdobył, to też rywal będzie mieć i tak spore szanse remisowe, jak na przykład dojdzie sobie pionkiem na A4, wymieni pionki, więc w najlepszym przypadku walczymy w jakiejś niewielkiej przewadze, a w najgorszym po prostu nie zdobyłbym tego pionka, jeszcze rywal by się uaktywnił, przyszedł sobie wieżami i byłoby dla niego dobrze. Dlatego postanowiłem podtrzymać napięcie, zagrałem posunięcie wieża C1 i w tym momencie wprowadziłem wieżę do gry na przyszłość, jeszcze bardziej przygotowuję goniec C6 w jakiejś redakcji i po prostu przerzuciłem ciężar decyzji na przeciwnika. I teraz rywal zagrał ruch, który moim zdaniem był błędem, który według komputera też jest błędem i po partii też przeciwnik powiedział, że nie zobaczył po prostu mojej odpowiedzi, czyli zagrał skoczek B4. Żeby zrozumieć skoczek B4, postarajmy się zrozumieć, co rywal chce w tej pozycji zrobić. No chciałby na pewno zagrać jakiś hetman B6 i przyjść sobie wieżami, ale to nie jest aż takie łatwe do przeprowadzenia, bo hetman B6 wiąże się z tym, że zagram sobie skoczek A4. Też ciężko na inne pole odejść hetmanem, bo zawsze jest goniec C6 i po biciu no trzeba uważać, żeby nie stracić gońca. Więc nie jest to takie łatwe wprowadzenie figur do gry i dlatego rywal chciał na początku stworzyć mi jakieś problemy, żebym musiał moje figury wycofać i dopiero wtedy te figury wyprowadzić. Takim logicznym posunięciem jest skoczek E5 z ideą taką, żeby o dziwo wejść skoczkiem na D3, ponieważ jak rywal wejdzie skoczkiem na D3, to po hetman D3 mam niebronionego hetmana, jest atak z odsłony, bicie na F2 i wisi mój hetman, więc próba uaktywnienia tych figur, próba wygonienia mojego gońca i próba na przykład po goniec E2 po prostu przyjścia sobie wieżami i zakończenia rozwoju, czyli jakieś wieża E8, wieża C8. Aczkolwiek to, co obaj policzyliśmy po skoczek E5, dlatego rywal się nie zdecydował na skoczek E5, a ja myślałem, że skoczek E5 nie jest groźny, jest to, że mogę zbić na B7 i teraz po biciu na B7 rywal stwierdziliśmy, że gdzieś musi odejść wieżą, no pole A7 jest bardziej logiczne, na polu B8 ta wieża nic nie robi, tylko celuje w łańcuch pionkowy, a z pola A7 może przyjść na D7 i jakiegoś rentgena na hetmanie robić. Aczkolwiek po wieża A7 bardzo silnym posunięciem, które obaj zauważyliśmy, jest posunięcie goniec D5 i w tym momencie odcinam hetmana od obrony gońca na polu D4 i chcę po prostu sobie tego gońca zbić, załóżmy po biciu, biciu mam pionka więcej i w tej pozycji nie mam problemów. Jak rywal zbije, to bije gońcem, wisi mu skoczek na E5 i znowu jak rywal zbije hetmanem, to sobie bije, bije na E5, pozycja się upraszcza, mam po prostu pionka więcej, więc goniec D5, no bo jakbym zagrał w tej pozycji jakiś goniec F3, no to tak jak mówię, skoczek D3 wchodzi, wieża D7 wchodzi, nie jest ta pozycja przyjemna, aczkolwiek goniec D5 jest konkretnym rozwiązaniem, które pomaga mi uwolnić się spod wszystkich problemów. No i bardzo dumny z tego posunięcia stwierdziłem, że skoczek E5 nie może nastąpić, przeciwnik też policzył warianty, stwierdził, że też nie może nastąpić, aczkolwiek komputer podaje nam pouczający wariant, żebyśmy zawsze patrzyli na mojego króla, bo mimo wszystko rywalowi się zbliżyło trochę figur do mojego króla, a mój goniec się od tego króla oddalił, więc rywal może mnie skontratakować, nie musi bronić swojej wieży, tylko może zacząć natychmiastowy atak na króla. Zagra skoczek G4, grozi hetman H4, wszystkie figury nagle zaczynają patrzeć na mojego króla, jakieś bicie, hetman H4 i tutaj może być dla mnie bardzo nieprzyjemnie, no według komputera jest bardzo nieprzyjemnie, więc taka możliwość ze strony przeciwnika była. Oczywiście nie musiałbym zbić na B7, pewnie bym policzył jakieś warianty i może bym takie coś zauważył, Ale no na pewno była to najlepsza możliwość, bo jak tego nie mam, no to muszę albo wrócić gońcem, albo zdecydować się na to, że rywal mi po prostu zbije tego gońca i już nie mam tego groźnego białopolowego gońca, który nie ma oponenta na tej diagonali i byłoby to już dużo łatwiejsze do gry dla przeciwnika. Natomiast rywal zagrał z podobną ideą, zagrał posunięcie skoczek B4, mógł zagrać na przykład wieża C8, ja zrobiłem w miarę wyczekujący ruch, on by też zrobił w miarę wyczekujący ruch, stwierdziłem, że zagram jakieś wieża C2, może jakieś wieża D2, coś w tym stylu i będę w ten sposób starał się wprowadzać moje figury, czy tam odejdę hetmanem i przyjdę wieżą na D1, na przykład w taki sposób. Uznałem, że jest to dla przeciwnika nieprzyjemne, ale na pewno było to lepsze niż to, co zagrał w partii. Zagrał skoczek B4 i nie dość, że skoczek jest niebroniony, to stoi na jednej diagonali z wieżą, więc teraz tego skoczka związałem za pomocą goniec A3 i goniec A3 jest o tyle silne, że no już to skoczek D3 nie jest groźne, po prostu sobie zbije na F8 i jak rywal zbije na C1, to nawet ma wtrącone bicie na G7, tak zwane kamikaze, i za chwilę sobie odbija tego skoczka na C1 z zyskiem materialnym pionka na G7. Więc to nie było możliwe, dlatego rywal po prostu podparł swojego skoczka za pomocą A5, ale w tym momencie mam kolejną silną taktykę, mam posunięcie skoczek D5. I skoczek D5 jest o tyle silne, że po skoczek D5 odcinam hetmana od obrony gońca i jak rywal chce tego gońca poświęcić za pionka, bicie, bicie, no to po biciu, biciu dalej jest to związanie i rywal straci po prostu sobie jakość, więc to nie jest możliwe. Jak to nie jest możliwe, no to rywal pewnie musi zbić skoczka albo wycofać swojego gońca. No wycofanie gońca nie wchodzi praktycznie w grę, bo straci rywal pionka na B4, więc to, co musi zrobić, to to, co zrobił w partii, czyli zbić skoczkiem na D5 i ja biję na D4. I teraz mamy taką pozycję, gdzie jest ulubiona przez niektórych para gońców, czyli mam gońca tutaj, mam gońca tutaj i rzeczywiście w tej pozycji para gońców jest dosyć silna. Wynika to z tego faktu, że po prostu nasze gońce nie mają oponentów po pierwsze ze strony przeciwnika, bo rywal ma tylko dwa skoczki, ten goniec stoi na dobrej diagonali, atakuje pionka, ten goniec związuje skoczka, też stoi na dobrej diagonali, więc mamy do czynienia po prostu z dwoma dobrymi gońcami, które nie mają oponentów i składają się w naszą legendarną parę gońców i dlatego ta pozycja jest aż tak bardzo dobra. Warto właśnie pamiętać o tym, że para gońców sama w sobie dobra nie jest, para gońców jest dobra, jak ten goniec, tego oba gońce nie mają oponentów i właśnie stoją na jakichś dobrych diagonalach, na których ciężko jest zneutralizować, ciężko wygonić te gońce, ciężko jest zneutralizować, więc jest to pozycja dla przeciwnika bardzo nieprzyjemna. I jeszcze sobie za chwilę wprowadzę wieżę. Rywal zagrał skoczek F6 i teraz miałem jedną z ostatnich cięższych decyzji w tej partii, gdzie odejść moim hetmanem. Hetmanów wymieniać nie chcę, bo uznałem, że po biciu biciu rywal nie dość, że teraz wisi mi pionek na A2, po biciu biciu zawsze dalej mi wisi pionek na A2 i mimo, że wisi rywalowi pionek na B7, to po biciu na B7 może rywal albo zagrać sobie wieża B8, albo nawet zbić na A2 i nie byłem pewny, czy cokolwiek w tych wariantach uzyskam. Jeszcze rywal grozi wejściem wieżą na D2, uznałem, że się nie zdążę skonsolidować, dlatego chciałem odejść hetmanem, tylko to, co mi się nie podobało w jakichś naturalnych odejściach typu hetman H4, to jest to, że wpuszczam hetmana na D2 i znowu jest kontra na pionku na A2. Jak odejdę w ten sposób, żeby nie wpuścić hetmana na D2, to rywal ma z drugiej strony skoczek D3. Jak odejdę w ten sposób, żeby nie wpuścić hetmana na D2, to podchodzę pod wieżę. Więc tutaj tak liczyłem, liczyłem i żadne z odejść hetmana, patrzyłem na wszystkie praktycznie odejścia Mi się nie podobało i nagle uznałem, że najbezpieczniejszym i najlepszym odejściem będzie po prostu powrót na A1 i po partii się ucieszyłem, że komputer też tak uważa, że hetman A1 jest najdokładniejszym odejściem, bo po prostu pozbawiam całej kontry przeciwnika, nie dość, że bronię pionka na A2 na dłuższą metę, to już hetman D2 nie jest groźny, bo po prostu ten ruch nie ma groźby, bo skoczek A2 no to będzie zawsze wisiała wieża i po biciu na C1 będzie ten sam motyw, o którym mówiłem, czyli wtrącenie na G7 i wtedy dopiero odbicie na C1, a jak rywal zbije hetmanem na A2, to też jest jakieś tam bicie, bicie i też często ta wieża będzie po prostu wisiała, więc mogę zagrać jakieś wieżę C4, żeby tego wszystkiego nie było i po prostu rywal nie ma zbyt dużej groźby, dlatego zapobiegam hetman D2, obroniłem pionka na 2, hetman pod żadne widełki nie wchodzi, bo pole C2 jest bronione i byłem z tego ruchu bardzo dumny. Dodatkowo chcę zagrać goniec B2 i stworzyć baterię na tej diagonali, naciskać na króla przeciwnika, wisi mu pionek na B7, grozi wieża D1, więc to posunięcie mi się bardzo podobało. Rywal zagrał hetman B6 w tej pozycji, zagrałem zgodnie z planem, ten goniec już swoją rolę spełnił, związywał skoczka, natomiast teraz chcę tego gońca przestawić na lepszą jeszcze diagonalę, czyli zagrałem goniec B2. Teraz moją ideą jest to, że czasami będę chciał zbić, aczkolwiek po biciu ta końcówka jeszcze dla rywala byłaby do obrony, ale nawet jak nie chcę zbić, to chcę wygonić hetmana z pola B6, czyli zagrać jakieś goniec C4 i wtedy próbować zbić na F6 i wtedy próbować tę strukturę przeciwnika koło króla zrujnować, czy nawet zdobyć pionka. Rywal zagrał posunięcie A4, które było dosyć niefortunne, powinien wprowadzić jakąś wieżę do gry, zapobiec posunięciu wieża, to znaczy goniec D4. Zagrałbym wieża C4, żeby to posunięcie goniec D4 wzmocnić, żeby może gdzieś na dłuższą metę przerzucić wieżę do ataku na króla i ta pozycja jest dla przeciwnika nieprzyjemna, aczkolwiek po A4 od razu ta partia nabiera dla niego bardzo złego obrotu, ponieważ zagrałem posunięcie goniec D4 i znowu rywal musi gdzieś odejść hetmanem, żeby pilnować skoczka, ale posunięcie A4 miało istotną wadę, że odeszło do obrony skoczka. To, o czym często wspominam, warto sprawdzić, od czego obrony odchodzimy, bo teraz rywal odszedł od obrony skoczka. Jakby poszedł hetmanem, załóżmy na A6, to mam takie posunięcie często jak goniec C5, gdzie atakuje wieżę, gdzie atakuje skoczka i jest to dla rywala po prostu bardzo nieprzyjemne. Jakby poszedł na E6, to jest to samo goniec C5 z podwójnymi atakami, więc po prostu rywal nie może jednocześnie i bronić tego skoczka, i bronić tego skoczka, po hetman B5 broni tego skoczka, ale z drugiej strony mogę zbić sobie po prostu tego i po biciu wygrać pionka. Dlatego rywal tutaj pomyślał jeszcze parę minut, ale no było bardzo ciężko mu wymyślić jakieś sensowne odejście. Z punktu widzenia komputera najlepsze jest zagranie hetman D6 i liczenie na to, że po goniec C5 zagra sobie skoczek D3, natomiast to, co policzyłem, no bo ja atakuję mu wieżę, więc on kontratakuje mnie, ale to, co policzyłem, to to, że bije na G7, rywal bije i mam ten motyw, o którym już wielokrotnie wspominaliśmy, czyli nie odbijam skoczka, tylko najpierw biję na G7. I teraz jak ten skoczek będzie uciekał, no to wisi skoczek na F6, a jak rywal zbije tu, to bije sobie po prostu tak. Grozi hetman G5 w tej pozycji, więc policzyłem, że rywal zagra H6, ale tutaj mu wisi na B7, zostanę na pewno z jakimś tam pionkiem więcej, plus będzie mieć osłabionego króla. Uznałem, że ta pozycja powinna być dla mnie bardzo dobra. Natomiast była bardzo dobra, ale to, co rywal zrobił w partii, czyli zagrał hetman A6, zakończyło się praktycznie od razu dla niego, bo zagrałem teraz nie goniec C5, mogłem oczywiście przejść do tego samego wariantu, ale uznałem, że zamiast tej pozycji mam jeszcze lepszą możliwość, czyli po hetman A6 zagrać wieża C4. I teraz po tym wieża C4 okazuje się, że napadłem na tego pionka plus na tego skoczka plus na tego pionka. Jak skoczek odejdzie, bije sobie zawsze pionka na A4. Też ten skoczek nie ma za bardzo gdzie odejść, bo jak odejdzie na C6, no to zasłoni obronę skoczka na F6 i zbije sobie na F6, jeszcze wejdę wieżą na G4 i wtedy partia się w ogóle zakończy. Po jakimś skoczek D3, ten skoczek na polu D3 się może w ogóle złapać, hetman C3 i skoczek nie ma za bardzo ruchu, bo jak pójdzie na F4, to zbije na F6 z atakiem z odsłony, więc ten skoczek nie dość, że ma problemy, to nawet jak gdzieś odejdzie, to bije na A4, mam pionka więcej, wisi ten skoczek na F6 i jest ta pozycja dla przeciwnika beznadziejna. Dlatego w tej pozycji przeciwnik się poddał, jest równy materiał, wydaje się, że jeszcze jakaś możliwość obrony powinna być, ale w tej pozycji już po prostu tej możliwości obrony nie ma. Nie można obronić tego skoczka hetmanem, bo się wtedy straci tego skoczka, no i przy okazji dostanie się mata, czyli szach i mat po prostu na polu F6 za chwilę, a jak się odejdzie skoczkiem, no to raz, że nie ma jakiegoś dogodnego pola, bo tutaj zawsze są jakieś problemy, gdziekolwiek byśmy tym skoczkiem nie poszli, czy tutaj, czy na D3, czy na C6, no to jeszcze w najlepszym przypadku po prostu stracimy pionka na 4 i będziemy mieć słabą pozycję plus pionka mniej, więc rywal się poddał, mógł jeszcze próbować, nie wiem, jakoś poświęcić figurę, ale no to, że się poddał, nie jest decyzją w żaden sposób dziwną i ta partia się zakończyła, więc takimi głównymi błędami ze strony przeciwnika, przez którą tą partię przegrał, było po pierwsze to, że wybrał dosyć niefortunne pole, mógł wybrać doskonałe pole dla gońca, z którego atakuje wiele pól, a wybrał pole A7, z którego jedyną ideą w sumie jest to, żeby zagrać posunięcie D4. Później skoczek B4, czyli podejście pod motyw taktyczny, po którym było dosyć nieprzyjemnie, no i jeszcze ostatecznym błędem, który przypieczętował jego porażkę w tej partii, było to, że zagrał A4, odszedł do obrony skoczka i w ten sposób partię sobie wygrałem. Więc zwycięstwo bardzo fajne, tym bardziej, że wygraliśmy jako drużyna 3,5 do 2,5, więc zwycięstwo nie dość, że bardzo fajne, to jeszcze bardzo cenne. Zwyciężyliśmy z bezpośrednim konkurentem o awans, mamy od nich punkt więcej, teraz jest wszystko w naszych rękach. Jak wygramy dwa ostatnie mecze, to awansujemy do szachowej elity, czyli do szachowej ekstraligi, co byłoby dosyć dużą niespodzianką, bo zaczynaliśmy ten turniej jako 10. albo 9. drużyna na liście startowej. Więc zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, jeżeli Ci się podobało i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Dziękuję Ci za oglądanie, cześć!